Yo, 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 vamos putos, vamos, el ThygeRRR en lo más loco, puto, puto, man, ese don't fuck with me, I don't give no warning shots, putos, motherfuckers, vamos putos, vamos, ese, that's what I fucking do to you, motherfucker, fuck you, you piece of shit, motherfucker. No i co, godzinkę później podjechaliśmy kilka metrów i co, dalej, kurde, stoimy. Ach, kurwa mać. No nie, no kurwa, weź tu nie zwariuj, no. Kurwa, nie zwariuj, kurwa, no! No kurwa mać, kurwa, no. No i co tu się dzieje, kurde? Jakiś chociaż wypadek, kurwa, pokażcie, czy co? Ty, tu nic, kurwa, się nie stało. Ja jebie. Po chuja ten, kurwa, korek był. Nie no, coś tu musiało. Tu, kurwa, nie ma nic. To ja nawet nie zobaczę, kurwa, tego! Jakiegoś spektakularnego rozpierdol, kurwa, ciężarówki jakiejś, kurwa, jebana, kurwa, no. Półtorej godziny poszło się w dupę jebać. Ja nawet nie zobaczę wypadku, no, kurwy, no! Reklamacja, kurwa, jego mać! Jeszcze raz podkreślam, stara śpiewka. Tam, gdzie jest pasażer, zajebiście wszystko widać. Tu, gdzie jestem ja, oczopląsu mogę, kurwa, dostać, bo kurwa nie ściera dobrze, no. Kurwa, to jest złośliwość rzeczy, kurwa, martwych, kurwa, no. Kurwa, oślepnę tutaj, kurwa, fucking, jadąc, kurwa, w takim tym, no. Dobra, dojechałem do tej stacji, gdzie się mam tankować. Czy będzie kolejka? No, czekajcie, ty, no nie jest tak źle. Będę musiał czekać i tak, i tak, żeby się zatankować, ale myślałem, że będzie większy burdel, jeżeli chodzi o kolejkę. No będę chyba drugi w kolejce tutaj. Transwest, a nie, trzeci, kurwa. Trzeci w kolejce, kurwa, do tankowania. Więc dobra, kurwa. Razem z tankowaniem następna jebana, kurwa, godzina z głowy, kurwa. Dziękuję, do widzenia, wypierdalać, kurwa, no.
Is, and it's like, I don't know.
No tak jak mówiłem, zeszło mi, kurde, godzinę to gówno. <laughs> Minus 5 stopni. Kurde, ja dopiero w Kapuskasing jestem, ja pierniczę. Dzisiaj dopiero zrobiłem. Ludzie, dopiero niecałe 300 km, no. No mi się wydaje już, jakbym pół dnia jechał. Kurde. No dobra. Idziemy dalej. Dzisiejszy dzień wszystko się zmienia, dosłownie jak w kalejdoskopie. Padało, nie padało, padało, nie padało. Potem pojechałem się zatankować, było w miarę okej. Pięknie, czyściuteńka droga. Teraz znowu zaczęło padać. W zasadzie no to nie jest tragedia, tu marudzę, marudzę. Ale tak to się da jechać jeszcze, nie? To nie jest śnieżyca, to są takie kurde no opady takie minimalne śniegu, ale no posłuchajcie, no to jest niewygodna jazda, no. Co chwila tutaj, kurde, szyba mi się zamazuje, nie? No to jest męczące, nie? Męczące i <laughs> Opasatika! Wjeżdżamy do Opasatiki, kurwa, no! To jest męczące, bo to jest, kurwa, złośliwość dzisiaj, kurwa, tej szyby. U pasażera pięknie, kurwa, tu gdzie ja jestem, fucking, kurwa, wszystko zamazane jest, no. No dobra, no co, kurde, marudzimy, no, Kanada, Kanada! To jest jesień w Kanadzie, kurwa, no. Witajcie w Kanadzie, kurde. No coraz ciekawiej, coraz ciekawiej się robi. Coraz mniejsza widoczność. Jest faza, jest pompa, jest gówno, jest syf, jest skurwysyństwo, jest czad. No, chwilowo przejaśniło się. Ale dalej napieprza. Kurde, to tak jak teraz wieczór zapadnie, to będzie tragedia w takim czymś jechać, nie? Tutaj powoli coraz bardziej zaczyna padać, naprawdę to nie wiem, nie wiem. Mam dylemat, kurde, bo mogę się zatrzymać, ale za wcześnie jest, cholera, za 50 km. I to jest ostatnia stacja poprzez, kurde. Będzie ostatnia taka właściwie, no taki parking oficjalny przez ponad 450 km, no ale jest za wcześnie, żeby jeszcze stawać, więc jedziemy dalej. Jedziemy dalej, będzie kurde, tylko wieczorem to będzie kurde kiepska jazda w takim czymś, no. Wieczorem to będzie kiepska jazda, kurde. No i znowu coś się dzieje, znowu coś się dzieje. O Jezu, no ta droga to jest burdel tutaj, no.
Kurde. No nie wiem, tutaj te słupy widzicie. Ktoś się wpieprzył w te słupy, kurde, elektryczne. No coś tutaj, kurde, się stało. Nie wiem, będzie widać, czy nie będzie widać? Nie wiem, nie wiem. No dobrze, że nie ma większego zatwardzenia, takie tam zwolnienie to kij z tym, ale tutaj po lewej stronie, znaczy po prawej, sorry, tak, coś tutaj było, jakiś wypadek, coś tu było. A, ale co, no nic nie widać na razie. No tak, ktoś się wpieprzył w słup, ale jaja. No nieźle, nieźle. Tutaj po prawej, no nie chcę brać kamerę w rękę, bo... A, tu się wypieprzyła ta... Już pozbierali ciężarówka? Nie, ciężarówka jest tutaj po prawej. A, tu się wypieprzyła ciężarówka z tymi. Kurde, z drewnem. A, no tutaj, kurde, nie chcę, kurde, w rękę brać tego. Mówię, telefonu. Szkoda, że nie mogłem wam tego pokazać bardziej. No nieźle, nieźle. Nieźle ją wychrzaniło. Prosto na słupy. <laughs> A, kurde. Ale jaja. No i co? Widzicie, to jest namiastka, co tu mnie czeka przez całą zimę na tej drodze, nie? To jest namiastka, co tu mnie czeka, kurde, no. No i mijam Hearst, znaczy minąłem Hearst. Więc teraz około 400 parę kilometrów, gdzie oficjalnie nie ma żadnego parkingu. Najbardziej taka dzika część tej drogi numer 11. W zasadzie tu jest kilka miasteczek, nie? Ale tu nie ma, mówię, no nie ma tak oficjalnie jakiegoś parkingu, że truck stop, że o to mi chodzi, nie? Bo tak przytulić się gdzieś, kurde, ja wiem, na poboczu czy coś, ale to w zimie to też tak, kurde, nie za bardzo. Odśnieżają. Albo gdzieś tam na ulicy w takim jakimś miasteczku, nie wiem, to będzie może 5, 4, 4, 5 miasteczek po drodze może. Z tego co kojarzę. No i na chama by tam znalazł miejsce, nie? Jakby jakaś tragedia była, ale ja nie lubię tak na ulicach spać, więc spoko. No jest pogoda okej, więc dojadę tutaj, kurde, te 400 parę kilometrów, potem jeszcze 100 z Nipigon do Thunder Bay, mniej więcej. I minę Thunder Bay, jeżeli pogoda pozwoli, no to jeszcze tak z 6 godzin pojadę dzisiaj, no z 500 kilometrów zrobię w 6 godzin, więc let's go, motherfuckerzy, let's go, let's go, let's go. Putos vamos, putos.
Ja wiem, że teraz nic nie widać w nocy, ale tak, kurde, czasami jest ta szyba zamazana. Że to jest jazda na wyczucie, no. Jazda na wyczucie to jest, kurwa, to jest loteria, nie? To jest, kurwa, loteria taka jazda, kurwa, no. Kurwa, z pasją, z pasją nienawidzę, kurwa. Nienawidzę zimą jeździć, no cholery, kurwa, no. Sorki, jest jesień, kurwa, jeszcze nie ma zimy w pizdu. Kurwa, jazda na wyczucie, no teraz to dobrze widzę, kurwa. Są momenty, że kurwa pryskam, kurwa, ten, znaczy spryskiwuję szybę. Kurwa, nie. 20, 30, 40 sekund później, kurwa, znowu nic nie widzenia, to jest kurwa parodia, no, to jest kurwa parodia, no. Dobra, doczłapałem się do miasteczka, które się nazywa Uppsala, czy Uppsala. Kurde. Pod rybą. Czeka, kurde, ryba. Stacja zamknięta, ale parking jest, spoko jest. Na spokojnie. I co się nauczyłem? Słuchajcie, jest... O. Kurwa. O. Co się nauczyłem? Jest minus 15 stopni, nie? Ja już się nauczyłem. O! Światło tutaj gaśnie, dobra. Ja już się nauczyłem, jak jest tak zimno. Lodówkę mam nastawioną na trzymanie temperatury, ale że się gasi, jak temperatura jest utrzymana i po jakimś czasie znowu się zapala, żeby ocieplić czy ochłodzić towar, nie? Czekajcie. Więc ja się nauczyłem już, miałem raz problemy. Jak było właśnie, już nie pamiętam ile było stopni, ale coś takiego było, minus 11 czy minus 12 stopni. I lodówka już nie odpaliła, nie? Nie odpaliła. Czy tam podzespoły pozamarzały, czy co tam się stało. Od tego czasu zawsze jak jest powyżej minus 10 stopni, nawet jak lodówka jest, jak to się mówi, na start, stop, ja włączam zawsze, żeby była na ten, nie? Żeby cały czas działała, chodziła cały czas, nie? Tak samo ciężarówka. Powyżej minus 10 stopni ja już nigdy nie gaszę ciężarówki, nie? Tak samo było z moją, jak miałem własną ciężarówkę. Nigdy nie gasiłem powyżej minus 10 stopni, nie? Bo nieraz miałem problemy z odpalaniem i potem mówię, kij z tym, niech się pali przez całą noc, to kilka dolarów nie zaszkodzi mi, zamiast kurde potem szukać cholera bolca, żeby kurwa ktoś mi odpalił te, nie? Ciężarówkę, czy kurwa wołać po pomoc drogową, więc dobra, ja spadam spać.
Pozdro, pozdro. Jakoś kurde ten, ale ja widzę siebie kurde w tym. W szybie. O, zgasło na sam czas. Więc dobra mistrzowie, kurde. Ja stąd spierdalam. Dotrwałem. Więc... Dobra, kurwa no.
Więc tak to w dzień wygląda. Uppsala. Czy Uppsala, czy... Nieważne. Dobra, minus ile? 13 było, więc zostawię lodówkę, żeby na chodzie była i tak, i tak. Jeszcze mam pół baku. Jakieś, kurwa, złomowisko. No nie no, słuchajcie. Nie powiem. Kanada to jest piękny kraj, no. Sami przyznajecie na pewno. Sami przyznacie, ty. Ta jazda przez Ontario to jest naprawdę... Słuchajcie, no to jest piękny kraj, no. Nie ma dwóch zdań. Jedno, co tylko <laughs> powtarzam. Nie jazda ciężarówką, kurde, w zimie. No to jest tragia, no. Dobra, kurde. Więc co idę, kurde, tu prysznica, no chyba cholera jasna. Fuck, dobra. Dzisiaj później się zatankuję. Więc tam taki porządny, porządny prysznic wezmę tutaj. Po polsku, w traku się umyłem. Dobra, kurde, lecimy dalej, no. Hej, czołem Zdzichu, skurwysynu. Czaszka. Jedziemy dalej.